Alis Balbierius, tegoroczny laureat Dębowego Wieńca, czyli nagrody imienia Maironisa przyznawanej podczas festiwalu Wiosna Poezji na Litwie. Wiersz z tomiku Ekvilibriumas, czyli Ekwilibrium. Przekład Agnieszka Rembiałkowska. Nie wiem, czy to sen, czy jawa. Widziałem jednookie ptaki, nie w locie. Spacerowały po ziemi, po ulicy, wśród drzew i płaszczyzn bloków. Oczy miały wielkie i dzikie, pełne dobroci, ciepłego blasku. Wtedy uwierzyłem, że pierwsi cyklopi nie byli ludźmi, lecz ptakami. Potężni jak wymarłe moa, trochę niezdarni. Dopiero później, za Greków, nastała era cyklopów dwunogich, bezskrzydłych.